Mano widzowie, dzisiaj odcinek z takiej gry i nie, i czemu to są F P S? Jak w Minecrafcie są F P S, ale dobra, nieważne. Yy, przejdźmy tutaj, bo ja w tą grę jeszcze nigdy nie grałem i jestem trochę pojarany. O, B M W! O kurde. Tu chyba robi się wypadek. No, to chyba wypadek. Dobra, o, trochę. Dobra. Ja tu przyszedłem wam, że... Patrzcie widzowie. U, ale to jest trochę jak prawdziwe życie. O kurde, o kurde. O kurde, dziena. Boże, jaka dziena. Czemu w ogóle są... Ósemeczka? Nie ma dziewiątki? To lipa. Widzowie, yy, chcecie kolejny odcinek z tej gry? To piszcie w komentarzach, to nagram. Postaram, i przepraszam, że, że długo nie było filmów, ale nie, nie nagrywałem. Po prostu. No kurde, czemu? No kurde. Aha, i od razu zniszczył. To jest, to jest trochę, to jest yy, bardzo live. Trochę prawdziwe życie. F P S-ów mam bardzo mało, ale chyba im y, to i to to jest na plus, nie? Jeśli ktoś się zna na F P S-ach, to niech mi powie, bo ja nie, ja aż tak nie ogarniam. Yy, no ale dobra, lecimy dalej. Dobra, a zrobimy... O kurna, silnik mam tylko wolny. Ej, gaśnica! Gaśnica, czekajcie, jak sobie w ogóle zrobię. No tutaj.
Naprawdę, trudno. Mu się trudno na kupić nowe. Tryb tropa. Widzę, o kurde, pali się! Czemu się pali? To. Kurde, ej, widzę, ja. Ja pan, ja pan wracam. Co się stało? Ja, gdzie tam zatrzyma potem? Ej! <laughs> Dobra. Gdzie? Ema. Ty, kurde, Ema, dobra. Serio, za... Nie, serio, takie gówno. Nie, przepraszam, takie gówno, ale po prostu ja chcę tą B M K. Znaczy, B M A Sigma. O co? On jeszcze nie... No, nie, dobra, gonię go. Gonię go! Nie? Aha, dobra. Ja jeszcze nie zobaczę. Nie wiem, w ogóle za bardzo widzę, o co w tej grze chodzi. Teraz. Tak, nie wiem. Oj, i po co mi... I po co ja kupowałem tą B M? Znaczy grałem. Konie i już nie mam. Dobra, leci. B M A bez... Nie, patrzcie, tak wygląda B M K taka bez...
Ładnie przekroczyłem prędkość, to co mi szkodzi? Też mogę trochę przekroczyć, nie? U. O, pali się! Trudno, trudno się mówi! To się pali! Widzowie, ale oczywiście ja sobie żartuję, to jest tylko gra. Jak wa-, jak wam się pali auto, to, to od razu coś zróbcie z tym. Bo możecie jakby to dednąć, jak wiecie. Jak ktoś gra w Minecrafta, to wie, co to dead. Dedać. Dobra. Czekajcie, bo... Ej, dobra, czekajcie, bo ja sobie zrobię reset charakter, czyli że mnie po prostu zresetuje. W sumie jak sama nazwa wskazuje. Dobra. Brr. A widzę, jeśli ktoś zna brr brr patapin, y, ten Bombardillo Crocodilo, y, tralalelo tralala, niech napisze w komentarzu. Ja, y, niech napisze w komentarzu, ja znam, ja znam. Niech napisze, ok? Ale jeśli naprawdę znam, bo wiecie, chciałbym po prostu się, wiecie, po prostu, po prostu y, jestem ciekawy trochę. Dobra. Yy, siadamy sobie tutaj. Dobra. Dobra, widzę, jak jestem w aucie, to mam y, F P S-ów. No, dwadzieścia sześć. Nie? Ale mm, nie, zwiększają się, zwiększają się, to czyli dobrze chyba. A patrzcie, a jak biegam? Nie, to się zwiększają tak kilka. A ja skaczę? O, dobra. Miałem... O, co brat ma za auto? Ja też takie chcę. Nie, ale po prostu co, co, co no za auto? Nie, nie, czekaj. Czekajcie, bo typ miał jakieś... Wow, bo tu jeszcze są dalej. Dobra. Ty nie, to ja nie wiedziałem. Ty. To, to jest nawet Lego. To jest nawet Lamborghini. Ale, a tu są już takie... Ta, ja chcę jakieś fajne. Szybciutkie. E, to szybkie. Znaczy się. E, dobra, czekajcie. Może weźmiemy Crossa.
Dawajcie, do, widzowie, lecimy, dawajcie, lecimy. No, dobra, nie lecimy. O kurde, o kurde, widzowie. Krosik się przegrzewa. O kurde, kurde, kurde. Prędkość maksymalna dwieście. Widzowie. Myślałem, że będzie to. To bo widzę, silnik się dymi. Silnik się dymi! Panie, dobra. Dawaj mnie, pa, panie, panie, dawaj mnie Lambo motor. To jest prawdziwy motor. I widzę, już, już mam motor. Tutaj. Oj, co we mnie wjeżdża? No i widzowie, nie no. Nie da się, nie da się, dosłownie się nie da. Czekajcie. Dobra. O Boże, co ja wziąłem? Znaczy, może, dobra. Wezmę Lamborghini. Ja, wiecie, widzę, że ja kiedyś mówiłem na Lambo, na Lamborghini, Lambo Baba, Lambo Babarghini. Wiecie? Wiecie? No w sumie nie wiedzieliście. Czekaj, jestem. Skąd mieliście to wiedzieć, nie jak ja jestem youtuberem? Dobra, widzę. Spawn. Spawn. Widzowie, ale Lambo głośno, ty, na serio głośno. No, jeśli... O kurde, co ja zrobiłem? No mecha... No mechanika. Widzowie, dobra. Patrzcie, chwilę pojeździłem autem i... Już. Dobra.
Dobra, ja wezmę inne auto. To jest... Dobra. No jakieś fajne auto. No wszystkie są takie dosyć fajne. Nie. Że to tu jest. Jo! Nie! To jest chyba żart. To jest, nie, to jest żart. Dobra. Źle zaparkowałem, serio. Geniusz. Widzę, możecie bić mi brawa. Mhm. Dobra. Dobra, nie, ja tu stawiam furę. Tu stawiam. Czekajcie. Strasznie w ogóle to jest auto takie chyba nie... Ja tu już zepsułem auto, fajnie, i tam jedziemy. Dobra, widzowie, co się dzieje, to niech się dzieje. Prawda, leci, niech leci. Trudno. Ja... Nie, nie, dobra, trzysta trzydzieści sześć, dobra. Myślałem, że będzie trochę, że będzie takie czterysta. Tak szczerze. Tak szczerze myślałem, że będzie czterysta. Ej, dobra, poczekajcie, widzę. Bo coś się zepsuło grą, więc się resetuję. O, dobra, już git. I to auto nie jest najlepsze. Nie daję za dobrej opinii o aucie. <laughs> Dobra, ale teraz na serio. Nie, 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 jeszcze cofnąć. Czekaj. Nie, no dobra, to już lipa. Nie daję też... Daję taką słabą opinię o tej grze, bo mm, nie działa tutaj.
Dobra. Lecimy. Lecimy! O ku- I już motorek. Ale ko. Widzowie, muszę spróbować jeszcze motor jeszcze raz, ale fajny motorek, bardzo. Yy... No i nie, nie, nie odpuszczę, nie odpuszczę im teraz, nie odpuszczę. Przysięgam. Motor. Przestań tam, dobra. Przedzę. Elo! Elo! O kurde. O kurde, motorek! Dym leci. No dobra, o kurde, szybko! Zaraz. Oj! Czy... Aha, opona przebita. Opona mi przebiło. Dobra, dawaj. Co się dzieje? Czekaj się, dobra. Widzę, że mi opony przebiło. Dobra, niech się, niech się pali. Ale przecież widzę, że mi opony przebiło i czemu nie możesz? No, opony. To, dobra, wybuchł motor. Fajnie, dobra. Od teraz jeżdżę tylko motorem. Tutaj. Ej, co mi, czemu ja muszę, muszę znowu się zresetować, bo już w ogóle już przesada, że nie mogę tam. To jest fajne. Oj, co? Nie mo-, nie, no nie. Na własnym motorze już nie.
Dobra, kurwa. O kurwa, bratku! Dobra. Się po... To jest... O kurwa. Tak, się zapali, to ja, ja uciekam z motoru. Życie. Okej. Ale w ogóle wy, zauważy, wy zauważyliście, że już to jest ba- ta gra jest bardzo realistyczna? W ogóle, zobaczcie. To jest bardzo realistyczne. Dobra, ale patrzcie. Nie? Jedzie. O kurwa. No dobra, widzowie. Widzowie, wiecie co? Yy, w ogóle zapomniałem wam podziękować za już dwadzieścia subskrypcji. To jest nasz obecny rekord i to jest w ogóle cud, że się udało. A y, leciłem po pięćdziesiąt, bo wtedy robię live'a na dziewięćdziesiąt procent z twarzą! Więc y, subskrybujcie i wszystko proszę. Pro, proszę. I hello.